Hej, hej, przed nami sprint w Brazylii, no i odrobiliśmy trzy punkty, czterdzieści dziewięć tracimy do McLarena. Nadal niby mamy szansę, y, odblokowały się y, godziny aerodynamiki i chyba zbadaliśmy zawieszenie. E, tak, mamy tu badanie ukończone, mamy scouting, czyli dużo rzeczy się stało, zadziało tutaj Iwasa, kto tu jeszcze, Hulkenberg, trzydzieści dziewięć lat, trochę stary, szczerze mówiąc, jak na Formułę jeden. Mm, inżynierowie, panie inżyniery. Co tu robimy? Robimy badanie, mamy podwozie, coś tam, zawieszenie. Zawieszenie ma dwie rzeczy. Tylne skrzydło ma jedną, ale tam dużo traciło. Podwozie ma dwie. Dobra, ile to jest? Trzy, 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 czyli po kolei może idźmy. Co się bada? Może tak, co się bada najdłużej? Bez październik. Tylne skrzydło chyba. To może zacznijmy od tego tylnego skrzydła. No. Bo ono najdłużej, widzicie, czterdzieści dwa dni. Nie wiem, musielibyśmy wrzucić ludzi, żeby się... E, jakiś dodatkowy, żeby się zbadało szybciej. Bo tak to ani przedniego, ani tylnego już nie, nie zbadamy, nie zdążymy przynajmniej. Jakoś będę musiał tu inżynierów chyba inaczej rozłożyć. E, tylne skrzydło nie wiem, czy będziemy chcieli, może. Stronki, sekcje. Zawieszenie mamy cztery. No na razie jest tak, że na styk powinniśmy przejechać to tylne skrzydło, nie wiem. Bo nie chcę, wiecie, kasy wydawać tak e, bez sensu. To może nie będę robił jeszcze nic. Czyli tak, scouting mamy. Wytwarzanie nie robimy, badania mamy i wszyscy inżynierowie wykorzystani. No to jedziemy dalej, cztery dni. Bo teraz mamy Grand Prix po Grand Prix i kolejne badania się kończą teraz. Sekcje boczne. I to jest coś, co bardzo po tyłku dostawało, pamiętam, jeżeli chodzi o zmiany w przepisach. Więc szybko tylko wejdę, zobaczę na jakim poziomie. dwadzieścia jeden procent jeszcze, stronki. O Boże, stronki to też masakra. To się robi, to będzie z szesnaście. To jest szesnaście. A, sorry, to jest przednie, a tylne? Zawieszenie też dużo. Puh, no nic, po prostu trzeba robić to, co można. Sekcje boczne. Dobra, zróbmy podwozie najpierw, potem zawieszenie.
dwudziesty któryś listopada? Nie, tutaj może być do trzydziestego. E, za to te, co tak są najdłużej, to muszę zgarnąć jakoś szybciej, żeby się zrobiły. No dwudziesty dziewiąty, dwudziesty ósmy. Kurczę, nie wiem. Nie wiem, czy to tak wyjdzie. <laughs> No zobaczymy, to wszystko się teraz robi za, za dużo dni. Za miesiąc tak naprawdę. Nic się nie wytwarza. No dobra. Mm, mamy tak, raz, e, Grand Prix liczę. jeden, dwa, trzy, cztery Grand Prix i dwa sprinty, czyli sześć razy będziemy się ścigać, więc myślę, że może zawieszenie jeszcze w razie co wypadałoby jedno zrobić. Chyba podwozie się zrobiło, mamy pięć. Stronki mamy pięć, sekcja mamy cztery, mogę zrobić jedną, może. Przednie skrzydło może starczy, tylne może starczy. No dobra. To wydaje mi się, że tak zrobię. Miałem nie robić, ale wolę się zabezpieczyć niż później, wiecie, wydawać kupę kasy. No to mamy sprint. Jeżeli będzie safety car, to uu, trzynaście sekund aż się zyskuje, średnio. Um, no dobra, dwa postoje niby. Zobaczymy, jak to pójdzie. Bierzemy oczywiście na maksa, pokazuje, że osiemnaste miejsce. Na pewno będziemy lepsi, o ile nie uko-, o ile <laughs> przejedziemy wyścig. No i zapraszam na shootoucik.
Our F one season brings...
Dobra, już po treningu. U Porsche było ciężko z ustawieniami, nie wiem, czy będą dobre, ale pewnie dziewięćdziesiąt coś będzie miało, mam nadzieję. Mm. No i nie wiem, <laughs> czy tu coś zmieniać, czy nie. No powiedzmy siedem i pół, dwanaście i pół, jeden, dziewięć, trzy, trzy, zero, pięćdziesiąt pięć, a tutaj jest o wiele lepiej, w ogóle zupełnie inne, sześć i pół, trzynaście, cztery, sześć, trzy, jeden, zero, no i tu myślę, że będzie koło stówki, um, także może nie będzie to weekend dla Porsche. Części pozmieniałem, zawieszenie z B D M już na maksa, um, to chyba tyle, tylko patrzę, czy dwójka wszystko i trójka skrzydło, tak, no to i działamy. Temperatura opon, tu jest dość krótki tor, więc pewnie dwa kółka by można było walnąć.
So now we have green light.
Spokojnie, mamy dziewięćdziesiąt sześć stopni albo dziewięćdziesiąt jeden softy. E, teraz są najlepsze warunki, by rozgrzać. To myślę, że pojedziemy od razu.
I tu chyba na maksa trzeba, z tego co pamiętam, bo tu ciężko jest to rozgrzać. Chociaż teraz mamy słoneczko, no to może dziewięćdziesiąt parę stopni to nie będzie tak łatwo złapać, chociaż no łapie jakoś pan Porsche. Pan Lawson. Lawson będzie miał pusty tor, Porsche, nie wiem, czy Russella złapie. Nie. No to powiedzmy, że to jest reprezentatywne kółko. Zjeżdża, dobra. Lawson teraz. Drugi, dwa przecinek osiem, czyli słabiej od Porsche. To może Porsche nie ma takiego złego tego ustawienia. Zaraz się przekonamy. Kurczę, Williams lepszy ode mnie. No Lawson możliwe, że nawet nie wejdzie do Q dwa. Dlatego nim wyjedziemy jeszcze raz.
Copy.
No i się przesunął przed Porsche. Czyli gdzieś tam tak średnio nam idzie, patrząc dziewiąte, dziesiąte miejsce. Jak tam ustawienia? sto procent dziewięćdziesiąt sześć. No to w sumie nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Nie wiem, czy tu się będę bawił tymi ustawieniami później, bo naprawdę to ciężko to było ustawić. E, bo... No dobra, to co, lecimy. Tu nie ma co się zastanawiać, trzeba dobry czas wykręcić po prostu.
Green light.
Teraz już nie ma słoneczka, to nie wiem, jak się będą rozgrzewać te opony. Ale to się zaraz dowiemy. W sumie to tak samo wychodzi, widzę. No, Porsche, mam nadzieję, że cię nie przyblokują. No, Lawson tu może mieć przygody. A Porsche już nie? Lawson ma przygody.
No to jeszcze lepiej pojechał niż wtedy, bo miał osiem coś, teraz ma siedem coś. Więc wnoszę, że to wystarcza. Natomiast Lawson myślę, że musi powtórzyć tak czy inaczej. To już nie jest to zły czas. Aż tak. No widzę, że jest benchmarkiem Porsche. To wyjedźmy, zanim wszyscy wyjadą. Może. Jakoś tu.
Copy.
Dobra, pusty tor ma. Trochę gorzej pojechał drugi sektor, pewnie tak, będzie miał zielony. No i się ciut poprawił. Już się nie zdąży poprawić kolejny raz, więc po prostu zjeżdżamy. Zobaczmy. Gdzie jest Russell? A, pomiędzy z Ferrari. Sainz oczywiście też się tam bije. No dobra, mamy Q trzy. Mm, czy shootout trzeci. No i co, jedziemy. Mm. Jedne softy mamy tylko. O, wszyscy akurat wyjechali. E, dziewięćdziesiąt jeden stopni, o ile się nie mylę. Więc z tego co widzę, to może nie będzie tak łatwo rozgrzać. Zobaczmy. Leclerc chce nas wyprzedzać. Dobra. Damy mu chyba slipstream, ale nie wiem, czy będzie miał dobry czas.
Copy.
No i dostaję, zobacz jaki slipstream, kurczę, skubany. Ale jest za. Za nami. Stroll szybszy. Piastri wolniejszy, Russell szybszy. Zobaczymy, co na to Lawson. Wszystko. On ma tylko warunki jak prawdziwy człowiek.
Piąty dopiero, ale przed Porsche ciut, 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 ciut. No możemy spróbować jeszcze raz, e, pff, ale myślę, że raczej za dużo z tego nie zrobimy. Z używanych e, softów. A, odznaczone ma. Dobra, tak, ten też ma odznaczone, nie? Ciśniesz, panie Porsche. I Lawson teraz, patrzymy, jak jedzie.
Copy.
I Porsche nie poprawił się finalnie, przynajmniej nie na tyle, żeby przeskoczyć nawet Lawsona. A Lawson się nie poprawia w ogóle, więc gdzieś tam będziemy startować w tym sprincie niżej niż zazwyczaj startowaliśmy. No szkoda. Ale czy szóste, siódme, no to nadal w punktach. Um, Bottas, Sainz, Stroll przed nami. Stroll pewnie sobie wymienił silnik, bo aż niemożliwe. Mm. No tak, no i McLareny z przodu, więc chyba znowu dadzą nam łupnia, no ale zobaczymy za chwilkę.